Miasta, który dzisiaj nie mógł być tutaj z nami, ale każdej kolejki zbierał z klubu Raptora do drużyny.
Witamy wszystkich widzów. W dniu dzisiejszym wygraliśmy Ostrołęcką Ligę Piłki Nożnej. Dziękujemy wszystkim obecnym, dziękujemy naszym zawodnikom za obecność, no i miastu po raz kolejny za inicjatywę organizacji takiego wydarzenia. Mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnym roku. No i to tyle chyba. Dziękujemy.
No i z Benin po złoto.
Z Benin po złoto.
Tu już Piotrek też z tym idzie, to za chwileczkę ogarniemy to wszystko logistycznie.
Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Bartosz Rogoziński. Zostałem wybrany M V P tego turnieju. Dziękuję organizatorom za taką inicjatywę.
No nie, dwa członki to nie. Dwa członki to nie.